W Toruniu działają bezobsługowe wypożyczalnie rowerów miejskich. Korzystając z nich można zwiedzić miasto oraz zobaczyć wiele ciekawych miejsc. W Toruniu powstało 12 stacji. Do dyspozycji mieszkańców jest 120 rowerów. Listę stacji można znaleźć na www.trm24.pl. Aby wypożyczyć rower, najpierw zarejestruj się na stronie Toruńskiego Roweru Miejskiego i podaj niezbędne dane. Wpisane dane potwierdź kodem weryfikacyjnym. Kiedy otrzymasz ID klienta oraz PIN, zaloguj się do systemu. Sprawdź, czy dane w panelu klienta się zgadzają. Potem dokonaj pierwszej wpłaty. Kiedy zaczniesz regularnie korzystać z roweru miejskiego, to w panelu klienta możesz znaleźć informacje dotyczące m.in. historii wypożyczeń i transakcji. Ale wróćmy do pierwszej przejażdżki. Kiedy już wpłata zostanie zatwierdzona przez system, możesz iść po rower. Przed jazdą sprawdź, czy rower jest sprawny. Potem podejdź do stacji i uruchom panel zielonym przyciskiem. Na panelu sterującym wybierz wypożyczenie. Wprowadź ID klienta, wprowadź PIN, wybierz numer zamka i naciśnij przycisk Wypożycz. Po potwierdzeniu danych możesz wziąć rower. W Toruniu jest gdzie jeździć, jest wiele ścieżek rowerowych i ciekawych tras, więc z pewnością miło spędzisz czas. Po skończonej przejażdżce wepnij rower w wolny zaczep. Po chwili otrzymasz informację SMS o dobrze oddanym rowerze. Jeśli brakuje miejsca na stacji, skontaktuj się z infolinią. Otrzymasz kod do linki zabezpieczającej, który pozwoli Ci na bezpieczne zaparkowanie roweru. Na www.trm24.pl możesz sprawdzić, w jakich punktach miasta są ulokowane wypożyczalnie rowerów. Dowiesz się również, ile rowerów jest wolnych na poszczególnych stacjach. Szczegóły dotyczące opłat znajdziesz w zakładce Cennik.
Korzystanie z bezobsługowej wypożyczalni rowerów jest naprawdę proste. To idealne rozwiązanie dla rodzin lub grupy przyjaciół, gdyż z jednego konta można wypożyczyć 4 rowery. Warto korzystać z tej formy wypoczynku nie tylko w weekend. Zacznij jeździć na rowerze miejskim, bo jest on dla Ciebie.